Witam wszystkich serdecznie i zapraszam do Kącika Hani. Dzisiaj będzie Janusz opowiadał o samochodach.
Witam wszystkich. Hania mówiła, że było trochę pytań na temat, na temat samochodów, jeżdżenia w Australii. Jak prawdopodobnie wszyscy wiedzą, w Australii jeździ się ze złej strony, patrząc z Polski. Czasami ludzie się bo- boją tego, żeby jeździć z drugiej strony, bo wydaje się wszystko, co jest inne, niemożliwe albo ciężkie do zrealizowania. Fakt jest taki, że to w zasadzie nie robi żadnej różnicy i bardzo szybko się można do tego przyzwyczaić. O, dzisiaj śmieci chyba wyrzucają wszyscy.
Tak, dzisiaj, o właśnie, dzisiaj jest wy, wyrzucanie śmieci dużych, także jak widzicie, ludzie będą teraz na swoich trawnikach.
Całe, całe kupy będą tego.
Tak.
Przez następne dwa tygodnie, bo to ludzie tak dwa tygodnie przed tym wyrzucają, będą całe kupy śmieci przed każdą chałupą. A wracając do jazdy, tak jak mówię, jeżdżenie z lewej strony nie, nie stanowi żadnych problemów, bo to się automatycznie narzuca. W związku z tym, że kierownica jest z drugiej strony niż w Polsce i w reszcie Europy, to kierowca zawsze siedzi na środku drogi, nie, że, że tak powiem, i to się bardzo łatwo do tego przystosować.
Tak.
Najtrudniejsze chyba jest, jak się wsiada do samochodu i stwierdzasz, że ktoś ci kierownicę ukradł. I to jest... <laughs> Jak byliśmy w zeszłym roku w Polsce, to ja parę razy wsiadałem zawsze z drugiej strony niż powinienem wsiąść. Wielu ludzi w Australii na pewno tak też robi. No ale dla Polaków to nie, nie powinno być wielkim problemem w tej chwili, bo wielu jeździ do U K, do, do Anglii. Tam na pewno tego się nauczyli i potrafią sobie z tym dać radę bez problemu. Może problemem dla niektórych jest przerzucanie biegów lewą ręką czy prawą ręką, ale to też się bardzo szybko do tego przyzwyczaić można. A jak ktoś ma problem z tym, to lepiej sobie kupić automatyczny samochód i wtedy nie ma absolutnie żadnych problemów. Są dwa pedały i to się bardzo szybko nauczy. A wracając do jeżdżenia po, po lewej stronie, naukowcy i historycy stwierdzili, że oryginalnie większość ludzi jeździła z lewej strony i to było bardzo spowodowane naturalnymi czynnikami, bo większość ludzi ma prawe oko mocniejsze i jest praworęczna, także jak się spotykali z kimś na ulicy i szli po lewej stronie, to prawe ręce ich były razem do siebie, co pozwalało im walczyć ze sobą lub się witać ze sobą, w zależności od tego, czy to byli przyjaciele, czy, czy nie. W zasadzie do początku chyba siedemnastego wieku większość świata i na przykład Czechosłowacja jeszcze jeździła do chyba trzydziestego dziewiątego roku po lewej stronie. Większość świata jeździła po lewej stronie. Na prawą stronę przeniósł wszystkich Napoleon, się okazuje, bo jak on walczył z Anglikami, to musiał coś zmienić i to była jedna ze zmian, którą on wprowadził i wszyscy musieli pod zaborami czy pod władzą francuską wtedy przenieść się na prawą stronę, bo armia francuska chodziła z prawej strony i jeżeli ktoś się z nimi mijał, to nie próbował z nimi walczyć, tylko przechodził na prawą stronę, no i I tak się zrobił prawostronny ruch.
A ja chciałam jeszcze powiedzieć, że myśmy też wyczytali, że ludzie jak wsiadają na rower albo wsiadają na konia, to, czy na motocykl, to zawsze wsiadają z lewej strony.
Czy na motocykl, to wszyscy siadają z tej strony, tak?
Rzadko kiedy ludzie wsiadają z prawej strony, tylko właśnie wsiadają z lewej strony, czyli naturalny odruch człowieka jest jeżdżenie po lewej stronie.
No dla tych, co na motocyklach jeżdżą, to to w, na pewno sobie zobaczę, że rura wydechowa jest z prawej strony i jak ktoś nieuważnie zsiada z motocykla, tak jak moja żona kiedyś pojechała ze mną i to był pierwszy i ostatni raz, jak schodziła, to oczywiście zsiadła z prawej strony i sobie poparzyła nogę.
A jeszcze wyczytaliśmy, że w ruchu prawostro-, lewostronnym jest o ile mniej wypadków?
Jest mniej wypadków, właśnie ja nie pamiętam, ale było to dosyć duża różnica była.
Dosyć, całkiem spora różnica.
Tylko że to nie jest naukowo wsparte, to jest na, na takich, to jest taka seminaukowa, seminauka chyba z siedemdziesiątych lat. I tam było powiedziane właśnie, że mniej wypadków jest w tej sytuacji, bo ludzie, tak jak mówiłem wcześniej, mają prawe oko mocniejsze na przykład i widzą lepiej, a ludzie starsi jak ślepną, to ślepnie im lewe oko, a prawe <laughs> oko zostaje mocniejsze. W związku z tym podejrzewałem tam.
Podejrzewają, że to jest przyczyną mniejszej ilości wypadków w, w ruchu lewostronnym.
A przy tym wracając do tego, to trzydzieści procent czy ponad trzydzieści procent świata jeździ z lewej strony, a cała reszta to prawie siedemdziesiąt procent jeździ z prawej strony, tak jak Polska. W Australii w zasadzie produkcja samochodów umiera pomalutku. Do niedawna było tutaj kilka firm, był Ford. Ford cały czas, znaczy w tej chwili mamy trzy fabryki samochodów, to jest Ford, jest Holden w ramie General Motors, bardzo samochody podobne są do Opla, Toyota. To są trzy główne fabryki. Do niedawna mieliśmy Mitsubishi jeszcze, był Nissan, Chrysler kiedyś próbował robić tu samochody. W tej chwili Ford ogłosił, że zamyka swoją fabrykę chyba za dwa lata. Zostanie nam Holden, General Motors, Toyota. Większość ludzi tutaj jeździ samochodami, które... Znaczy większość ludzi lubi duże samochody. Teraz tendencja jest trochę, żeby te samochody się zmniejszały. Co ja wam powiem, że do niedawna bardzo popularnym powiedzeniem w Australii było, że tylko mleko i sok przychodzi w dwóch litrach, a większość samochodów europejskich jak ma dwa litry silnik, to jest już duży silnik. Tutaj samochody budowane na miejscu, standardowy silnik był między cztery i trzy i pół litra, także to były podstawa samochodów tutaj. W tej chwili tendencja jest, żeby te samochody, żeby silniki się zmniejszały, bo jest oszczędność paliwa i tak dalej, ale ludzie cały czas nie chcą się do tego przyzwyczaić, zwłaszcza że europejskie samochody są tutaj dużo droższe, przynajmniej mi się tak wydaje, że są droższe niż w Europie. Samochody australijskie, zwłaszcza kupowane z drugiej ręki, są dużo tańsze, a są wygodne, są duże. Ja na przykład bardzo lubię australijskie samochody, chociaż Hanka kupiła mi jakiś japoński, nie powiem co. <laughs> Poszła któregoś dnia do sklepu. Z nią się bardzo ciężko kupuje samochody, bo to, to już jest drugi samochód, który ona kupiła sobie. Kiedyś pojechaliśmy, żeby kupić samochód, bo jej się nie podobał ten, który miała. No to mówię, no to pójdziemy zobaczyć. To była sobota. W samo-, tutaj w sobotę sklepy są otwarte do pierwszej. No ale zanim żeśmy się zebrali, to była chyba dziesiąta czy jedenasta. Pojechaliśmy do pierwszego dealera i ona popatrzyła na samochód. No mówi, no ten nie jest brzydki. To żeśmy się przejechali nim. I ona mówi, wiesz co, mi się już nie chce kupować, to my kupmy ten. No i tak żeśmy skończyli z pierwszym samochodem, który żeśmy <laughs> przejechali się. Teraz niedawno, znaczy parę lat temu to już było, z pewnych powodów rodzinnych musieliśmy się, musieliśmy się rozstać z tamtym samochodem. A ja byłem w pracy i Hania mówi, słuchaj, to ja pojadę zobaczyć te samochody, co tam stoją. Jaki samochód bym mógł? Ja mówię, no to zacznij, od początku ulicy zacznij, nie? Bo tam jest chyba pięć czy sześć tych sprzedawców samochodów. Zacznij stamtąd i, i zobaczysz się przejść, zobaczysz, który ci się podoba i sobie taki kup. No i tak jak poprzednio, ona weszła do pierwszego dealera samochodów, popatrzyła na, na samochód, no mówi, to ja kupiłam. <laughs> Zadzwoniła do mnie do pracy i mówi, kupiłam taki samochód, czy to jest dobry? Ja mówię, ja nie wiem, nie jeździłem, no ale, ale miejmy nadzieję, że będzie dobry. No to już ma, mamy go ile? Trzy lata.
Cokolwiek, ja samochody szybko, szybciej kupuję niż buty, Janusz.
I jeszcze cały czas. No tak, to jest prawda.
Janusz kupuje buty dwa miesiące, a ja samochód kupię w godzinę.
No ja oddałem buty, co kupiłem i oddałem teraz, bo nie mogłem chodzić. A wracając do samochodów, więc dwulitrowe silniki to jest, zaczyna to być normą taką, ale każdy, jak oni tutaj mówią, real man, czy, czy prawdziwy mężczyzna jeździ samochodem napędem na, na cztery koła, four wheel drive. S U V to jest amerykańska nazwa, która tutaj się specjalnie nie przyjmuje. I S U V jest używane do takich samochodów, które są niby four wheel drive, takie trochę, że on może pojechać na ten, na off-road, ale niespecjalnie. Off-road to jest terenowy samochód. No i wracając do tego, największą popularnością się to, jeśli chodzi o, o z napędem na cztery koła, to są Toyota Land Cruiser i Nissan Patrol, to są głównie te, te samochody, trochę jest Mitsubishi. A wracając do tego jeszcze, widzicie, Australia tak samo jak Japonia jeździ z lewej strony. W związku z tym samochody japońskie nie potrzebują żadnych przeróbek ani niczego. One są w zasadzie najbardziej popularne tutaj, bo cenowo są w porównaniu z amerykańskimi, europejskimi samochodami dobrze wycenione, a przy tym ich, e, niezawodność i jakość są znane na cały świat i w zasadzie to nie jest bardzo ciężki wybór, żeby wybrać sobie samochód. Jest kwestia, który japoński samochód może bardziej niż czy japoński, czy europejski. Europejskie samochody takie jak, jak Land Rover, czy Range Rover, czy to w zasadzie chyba wszystkie z Europy, które jeszcze Mercedes robi four wheel drive, to są dla ludzi, którzy mają pieniądze albo chcą zrobić jakiś statement, chcą pokazać, kim są, ile zarabiają. Taka metoda.
Dlatego trzeba być bogatym, żeby taki samochód mieć, tak.
Bo części są droższe, obsługa tych samochodów jest droższa, w związku z tym, że jest ich niewiele. Poza tym tutaj jest jeszcze taks na samochody luksusowe i w zasadzie wszystkie samochody z Europy, w związku z tym, że są droższe od japońskich, <laughs> także to jeszcze się droższe robi, dlatego że, że podlegają jako luksusowe samochody. To przejeżdżamy teraz
Jedziemy przez dzielnice przemysłowe tutaj, gdzie większość ludzi pracuje.
jakichś nawozów, tam, tam, tu jest ta rafin, rafineria jest tam dalej, jest.
Aluminium chyba i nawozu i, i rafineria kiedyś tutaj była.
Ja tu pracuję, o!
Tak, Janusz tutaj gdzieś niedaleko, tak, tak.
<laughs> Znaczy nie tutaj pracuję, tylko tam w tej okolicy.
Czyli większość ludzi jeździ japońskimi samochodami. Toyota chyba jest najbardziej popularna.
Toyota jest najbardziej, to w tej chwili Toyota przebiła Holdena, to, to jest Ford Falcon, to jest australijski samochód. E, to się nazywa Ute.
I on jest bardzo popularny wśród młodych ludzi, tak.
Kiedyś po polsku się mówi pick-up, to, to, a tutaj się na to mówi utility albo ute.
I większość młodych ludzi takimi jeździ samochodami.
Tak, tak, to, to, to był australijski samochód. A Toyota przebiła Forda i przebiła Holdena, jeśli chodzi o ilość sprzedanych samochodów, chyba w tym roku po raz pierwszy albo po raz drugi. Także australijskie duże samochody tracą popularność niestety i dlatego Ford się między innymi zamknął.
Były pytanie, za ile samochód można kupić, więc nowy średni samochód to prawdopodobnie będzie chyba taki średni, to trzeba liczyć dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy dolarów, nie?
No to zależy, jaki, co to jest średni samochód.
Najtańszy będzie,
Najtańszy samochód, jaki jest na rynku w tej chwili, kosztuje chyba dziesięć czy jedenaście tysięcy. To jest cena drive away. To jest taka, że przychodzi się do dealera, się zostawia te dziesięć czy jedenaście tysięcy i się odjeżdża jakimś takim małym mikrosamochodem, który jest, tak, albo to jest albo Suzuki, albo jakieś tam chińskie teraz sprowadzają, także to za dziesięć tysięcy można już dostać nowy samochód.
nic więcej się nie płaci. Nowym. No, kompletnie nowy.
Cokolwiek większego jest takie coś jak to, to kosztuje pewnie z piętnaście szesnaście tysięcy.
Taki pewnie można za dwa tysiące kupić, ten co pojechał.
Taki pewnie tak, tak.
Te co tu stoją na boku, to, to są stare australijskie, też pewnie za dwa trzy tysiące.
To są stare australijskie samochody, no? To jest Holden, to jest Holden i to jest Ford Falcon. No, także tych samochodów jest dosyć dużo. Market australijski jest mały w sumie i tych samochodów nie, nie jest tutaj tak wiele, zwłaszcza rodzimych samochodów.
Toyota.
To była Toyota jakaś tam, to, to taki, ja wiem, ile to będzie, z piętnaście dwadzieścia tysięcy pewnie. Ja nic specjalnie się nie interesowałem nowymi samochodami.
Nowy?
Mogę zobaczyć do gazety, to wam powiem dokładnie.
To nieważne. W każdym bądź razie, jeżeli ktoś chce kupić samochód, to ja osobiście polecam unikać dealerów. Jeżeli kupujecie samochód używany, jeżeli kupujecie samochód, macie do dyspozycji parę tysięcy, dwa tysiące, tysiąc dolarów, unikać absolutnie sklepów samochodowych i nie kupować u nich, bo oni te samochody zbierają z wysypisk śmieci albo gdzieś za darmo, jak ludzie oddają, i potem je sprzedają po dwa tysiące dolarów.
Nie, nie, to jeżeli używany samochód. No.
One nie mają ani gwarancji i zwykle wyjedziecie od tego dealera i po dwóch dniach samochód się na kawałki roz...
No więc mówiąc o gwarancji, żaden samochód, który jest starszy niż dziesięć lat, nie, pod, nie ma gwarancji.
Tak, w Australii tak jest.
Czy jest kupiony u dealera, czy nie jest kupiony u dealera, on nie ma gwarancji. Jeżeli dealer wam daje jakąś gwarancję tam na miesiąc czy na ile, bo oni to mogą dawać z własnej woli, to on może się tego trzymać, ale też nie musi. Żaden samochód poniżej dziesięciu, powyżej dziesięciu lat nie ma gwarancji. Co jeszcze? Dzisiaj żeśmy dziennik oglądali i była propozycja w, w Polsce, żeby zacząć e, pozwalać ludziom rejestrować samochody z Anglii, które mają kierownicę z prawej strony. To jest no, nie najlepszy pomysł. Ja wam na przykład tutaj samochód, który jest prowadzony z Europy i ma kierownicę z lewej strony, nie może być zarejestrowany, chyba że jest w Australii, tam na, w Melbourne, w Sydney, musi być powyżej trzydziestu lat, żeby zostać z kierownicą z lewej strony, a jeżeli nie, to musi być przerobiony na, na prawą stronę lub a w zachodniej Australii to do piętnastu lat może być. Po piętnastu latach nie musi być przerabiany, bo to już jest używany, to, to już jest uważany jako stary samochód.
Także jeżeli macie parę tysięcy do dyspozycji, kupić prywatnie od ludzi, jest taka możliwość, żeby zadzwonić. Jest organizacja, która to jest rządowa, która to trzeba sprawdzić, czy samochód nie jest kradziony, trzeba spisać numer silnika, numery rejestracyjne, albo długów nie ma na samochodzie.
To niemożliwość, to trzeba to zrobić. To nawet nie jest kradzenie, bo, bo to jest rejestr, rejestr długów i wszystkiego tego, co się z samochodem dzieje. Także jak ktoś kupił samochód na pożyczkę, to on jest zarejestrowany, że, że ten samochód był. A ja tutaj pierwszą pracę miałem.
To pierwsza Janusza praca była tutaj, tak.
No znaczy nie tutaj,
No, także jedziemy cały czas przez dzielnice przemysłowe. Tutaj jest przemysł stalowy w tych dzielnicach, gdzie jedziemy, tu ludzie nie mieszkają. To są zakład przy zakładzie. Także prywatny pierwszy samochód kupić od ludzi, unikać dealerów, to się sklep samochodowy, to się dealer nazywa, nie kupować od nich. I rejestracja kosztuje sześć procent od ceny, także jeżeli zapłacicie pięćset dolarów, to trzydzieści dolarów zapłacicie za, to jest podatek od kupna i potem się płaci rocznie rejestrację za samochód, która jest około czterysta chyba pięćdziesiąt dolarów na rok i to trzeba, w tym jest ubezpieczenie trzeciej części, czyli gdybyście jakiś wypadek spowodowali i po prostu cały podatek drogowy. Jeszcze chciałam powiedzieć, że w Australii, w Western Australii sprawdzałam statystyki, rocznie ginie sześćdziesiąt osób w mieście, w ciągu całego roku sześćdziesiąt osób ginie w wypadkach samochodowych. Z tego są i rowerzyści wliczeni, i piesi, i motory i tak dalej. Na całą Australię ginie tysiąc trzysta, tysiąc trzysta osób rocznie w Australii ginie w wypadkach samochodowych.
tysiąc trzysta osób.
Również mówię, w to są i motorzyści, i rowerzyści, i piesi wliczeni.
Hania powiedziała, że ktoś się pytał, Co można kupić za dwa tysiące dolarów? No niewiele. Niewiele można kupić, bo to wszystko zależy od tego, jak się ktoś czuje, jeśli chodzi o samochody.
Konkretnie powiedz co.
Ja mając dwa tysiące dolarów kupiłbym prawdopodobnie samochód australijski, to będzie albo Ford Falcon, albo Holden Commodore, bo one są, mają duże silniki, mają skrzynie automatyczne biegów. Taki samochód jest ciężko zarżnąć. Jeżdżąc samochodem manualnym, to czasami masz kowboja jakiegoś, który lubi sobie przycisnąć i a skrzynia automatyczna zawsze będzie silnik traktowała zdecydowanie lepiej niż manualny kierowca. Także mając to pod uwagę, ja bym poszedł na, na, na większy samochód, to on jest trochę droższy w eksploatacji, bo więcej będzie palił jakieś, ale zdecydowanie mniej wydacie na, na naprawy tego samochodu i ich jest dużo, jest zdecydowanie większy wybór niż samochodów mniejszych, przez to cena ich jest niższa.
Ale mniej się psuje.
Za dwa tysiące rzadko jest, ciężko jest kupić coś młodszego niż piętnaście lat, także gwarancji za ten samochód nie będziecie mieli. Jeżeli coś kosztuje, znaczy jeżeli coś jest młode i ma taką niską cenę, to coś musi być bardzo źle z tym samochodem. Jaki samochód kupić? Jeżeli się ma rodzinę, to można kupić sobie...
Ford.
Aha, wracając jeszcze do tego, bo w Australii nie ma określenia kombi. Kombi to jest tylko Volkswagen, ten taki oryginalny kombi, który był zrobiony. Jak powiecie kombi, to powiedzą, to będą szukać wam Volkswagena. Na, na kombi samochód tutaj się mówi station wagon. To jest taki właśnie zabudowany pick-up. Pierwszy samochód, jak ja bym kupował, to prawdopodobnie bym kupił albo taki właśnie station wagon, bo do niego można pakować pełno rzeczy. To był też nasz pierwszy samochód, który jak kupiliśmy tutaj w Australii. Takim można już jechać na wycieczkę, można w nim spać. Myśmy w czworo spali w takim samochodzie bez większych problemów. To wam da dużo więcej możliwości. Nawet przeprowadzki na początku życia na, na obczyźnie są dosyć częste i to będzie, to wam pozwoli na, można zapakować kupę rzeczy. Dużo samochodów ma też hak, także jak będziecie szukać samochodu, to trzeba, jeżeli jest możliwość, znaleźć taki samochód z hakiem, bo to już jest jedna rzecz, o którą się nie trzeba martwić. To już jest zrobione i za to nie trzeba płacić, to absolutnie nie robi samochodu ani droższego, a, a jak już jest, to wtedy łatwiej właśnie przy przeprowadzkach. Czy, czy nawet jak znajdziecie pracę sobie, potem można wrzucić narzędzia, czy, czy cokolwiek tam potrzebujecie do, do tyłu, albo mieć przyczepę. Co oni tu robią?
No coś robią, jakaś budowa.
Można przyczepę z narzędziami, czy właśnie na początku, bo na początku to, jak wszyscy wiemy, się łapiemy tego, co, co się da, żeby przeżyć, a potem zaczynamy dopiero się rozglądać za czymś, co nam odpowiada do pracy. W Australii jest ograniczenia szybkości, to, to, to jest maksymalna szybkość jest sto dziesięć kilometrów na godzinę.
Ograniczenia prędkości.
Do niedawna w terytorium północnym, tam gdzie Darwin jest, nie było speed limit, można było jeździć ile się chce, ale ostatnio zmienili go też na sto dziesięć, chociaż teraz chcą wrócić z powrotem, żeby, żeby podnieść przynajmniej do stu czterdziestu, bo tam Odległości są dosyć duże i jak ludzie jeżdżą za wolno, to wtedy zasypiają <laughs> za kierownicą. Terytorium północne ma największe, najwięcej wypadków śmiertelnych na, na tysiąc czy tam na sto tysięcy osób, nie?
Tak.
My jesteśmy drudzy w kolejce, bo u nas jest chyba, ile tam chyba jest? siedem jest?
U nas jest sześć na sto tysięcy ludzi na rok, czyli sześćdziesiąt ludzi ginie w mieście i czterdzieści ginie na, na drogach wiejskich poza miastem, a do tego najwięcej ginie w, w grupie wiekowej między siedemnaście i dwadzieścia pięć lat i ludzi starych powyżej siedemdziesiąt lat.
Mm.
Bo w Australii niestety każdy musi mieć samochód, no bo bez tego samochodu nie da się żyć.
Prawo jazdy się dostaje w wieku siedemnastu lat, można się starać, chyba że ktoś mieszka na wsi, to wtedy tam zdaje się mają, dostają dyspensę jakąś i można, można dostać wcześniej.
Od piętnastu chyba.
Ale normalnie w mieście jest siedem, trzeba mieć chyba siedemnaście lat i dwa miesiące, jak Adam robił jakoś.
Jakoś tak.
Jak się dostaje prawo jazdy, to się dostaje dwanaście punktów takich karnych, można się dostaje na początku i można je tracić. I w zależności od wykroczenia traci się określoną ilość punktów. Najwięcej zdaje się można stracić jeszcze, jak ja traciłem, teraz ostatnio już zacząłem jeździć wolniej, to zdaje się sześć punktów można było stracić za jednym zamachem, także za dużą szybkość, chociaż w tej chwili to się zmieniło, jak się bardzo szybko jedzie, to mogą od razu zabrać prawo jazdy. Jak się jedzie czterdzieści pięć kilometrów powyżej limitu, to mogą zabrać prawo jazdy od razu, bo się idzie do sądu i zabierają na miejscu. Kary są, nie są takie wysokie w porównaniu z resztą Australii, chociaż też już nie pamiętam. Chyba najniższa kara jest siedemdziesiąt pięć dolarów jest za chyba dziesięć, dziesięć kilometrów powyżej szybkości, jakoś tak.
Prędkość.
I za to nie za-, zabierają punktów. Następny to jest chyba jeden punkt, jak się jedzie między dziesięć i piętnaście, czy dziesięć i dwadzieścia, jakoś tak. To jest sto pięćdziesiąt. Trzeba się starać, żeby stracić, ale nie muszę daleko patrzeć, żeby powiedzieć, że jest bardzo łatwo, zwłaszcza młodą, młodym ludziom <laughs> stracić prawo jazdy.
Ja dwadzieścia osiem lat jeżdżę w Australii, jeszcze nie straciłam ani jednego punktu.
No ja też nie straciłem, ale kiedy, przez trzy lata jeździłem z jednym punktem na, na moim prawo je-, na prawie jazdy. I kiedyś było tak, że jechaliśmy naszym samochodem i jak zwykle jechałem za szybko i kamera zrobiła mi zdjęcie, musiałem pożyczyć punkty od Hani, bo jak ja bym się przyznał, że to ja jechałem, to bym, to by mi zabrali prawo jazdy wtedy.
Można mieć zero przecinek zero pięć promila alkoholu, czyli można wypić, mężczyzna może wypić chyba jedno piwo czy dwa piwa, ja nie wiem dokładnie, i może jechać. Dla kobiety chyba jest mniejsza dawka, ty wiesz ile?
Chyba jest pięć, pięć promili chyba, czy po polsku.
Jeden kieliszek wina, zdaje się, po jednym kieliszku wina można jechać, tam są jakieś normy, ja nigdy tego nie sprawdzałam, ponieważ ponoć nie każdy tak samo reaguje na ilość alkoholu we krwi, więc lepiej w ogóle nie pić, jak się chce jechać.